Państwa szkołach już się dzieje.
Dzieci będą się uczyć bardziej praktycznie, czyli że wrócą zajęcia praktyczno-techniczne zamiast bardziej teoretycznej techniki, że do klasy szóstej będzie przyroda w blokach nawet trzygodzinnych, tak żeby realnie można było wyjść w teren i realnie dokonywać pewnych doświadczeń. Że będzie tydzień projektowy, co jest przykładem działania grupowego, przykładem uczenia się przez praktyczne działanie umiejętności, kompetencji miękkich, zarówno osobistych, jak i społecznych. Co jeszcze? No przede wszystkim to, że więcej będzie takich rzeczy, które mają zainteresować ucznia, czyli nie tylko wiedza teoretyczna, ale również doświadczenie edukacyjne, czyli praktyczne działanie, które powoduje, że młody człowiek bardziej czuje się wciągnięty w edukację.
Dlatego też chcemy, aby można było ten potencjał wykorzystać i aby ci nauczyciele mogli dzielić się wiedzą, umiejętnościami, praktyką z nauczycielami szkół ogólnodostępnych. Bo ja też, będąc na komisjach sejmowych, rozmawiając na konferencjach, słyszę bardzo często o tym, że nauczyciele, zwłaszcza nauczyciele przedmiotowcy, oni sami o tym mówią, ale jak? My nie wiemy, nie umiemy. Stąd też zaproponujemy, zaproponujemy studia dla nauczycieli, właśnie jak pracować z grupą zróżnicowaną, ale ten bardzo ważny element, specjalistyczne centra edukacji włączającej. W styczniu kolejny projekt. Zachęcam bardzo serdecznie wszystkie placówki specjalne do udziału w tym projekcie, bo mogą się uczyć jeszcze na zasadach projektowych, natomiast myślę, że to ważne, specjalistyczne centra edukacji włączającej na stałe wejdą po zakończeniu projektu i będą takim elementem polskiej edukacji.
Dziękuję jeszcze raz, że przyjęliście Państwo.